Skrzynia skarbów dla naszego zamkowego muzeum. W ramach Ostródzkiego Koła Zwiadowców Historii będziemy do tej skrzyni co tydzień wkładali jakiś ciekawy zabytek, który trafi na ekspozycję zamkową. Skrzynia przypłynęła statkiem Batory pierwszym kursem do Polski z Montrealu i przeleżała na strychu do niedawna, co najmniej pięćdziesiąt lat nie była w użytku. Także do tej skrzyni ode mnie i od, od Was, jeżeli macie coś ciekawego do przekazania, zapakujemy tą skrzynię, załadujemy ją i przekażemy pamiątkami ostródzkimi i nie tylko, w ogóle ciekawostkami historycznymi dla naszego zamku.
I tak na dobry początek Ostródzkie Koło Zwiadowców Historii przekazuje dla Ostródzkiego Muzeum w Zamku najstarszy zabytek w kolekcji, jaki posiadam. Jest to grot, który może mieć nawet osiem tysięcy lat. Jest to bardzo ciekawy zabytek i pewnie dołączy do kolekcji zamkowej innych grotów, aczkolwiek ten jest troszeczkę z innej części świata, ale fajnie uzupełni obecną kolekcję. Więcej o nim dowiecie się w przyszłości z ekspozycji muzealnej.